Cześć wszystkim, jestem Krothor i wracamy do pokoju 665 w Ocean View, Alan Wake. Zobaczmy, kim jest ten gość z telefonu.
The room was empty except for the projector. More games. Was the film a message waiting to be played?
Ulala, co to jest? Aha, wygląda jak jakaś demoniczna postać. A, to po prostu nurek. Play me. Dobra. O, sami siebie będziemy oglądać. Koniec bez śpiewu, proszę. Fiu, ale mrocznie. O. Golas, fuj! Nie kojarzę żadnego z takim afro.
In this temple of shadow and mist, there's a window in the floor and a door in the ceiling.
Zane.
There's no knowing, am I standing still, or running, or kneeling?
Jakaś hipnoza.
You're the one who's been calling me.
Indeed. I'm Tom Zane. Welcome to the House of Zane.
The poet. The diver.
Kto?
You look like me. How the hell?
Or maybe you look like me, you handsome devil. The Diver was a beloved character I played in one of my films.
Oni tak samo wyglądają? Co?
I'm a filmmaker, a celebrated auteur.
I need answers. Why is Return so important? What?
Alan, <laughs> you always get worked up like this. Come on, I'll fix you a drink. You and me, Alan. We're in this together. Two artists collaborating, remember?
Nie cholera.
Crafting the keys to our escape. Your magnum opus, Return, and its companion piece, my film. Sharing our life-altering visions, a melding of higher minds.
Dreaming up our transcendental work of art. Here, in this room, in this room, in this room, in this room.
Co ty piłeś, stary, nie? No się naćpał. O, śpiewanie.
I need the clicker. It's returned, but because we return.
Niezłe dragi. Trzeba przyznać. Ale nie widzę tego.
And that is how the magic happened.
Enough of this bullshit. Alice is in danger. I need another murder site to go further. Back to Parliament Tower. Scratchy's...
Your wife is safe back in the real New York. But Scratch is reaching for her through an overlap. Return is the key to escaping the dark place. You need to get it before that freak does. There's a murder site here in the hotel. Let the waves of your writing carry you there.
Co za gówno.
Hello? They're on to us. If anyone asks, you were never here.
Thomas Zane had ended our talk in what felt like a paranoid fit. I had what I needed from him. There was another murder site in the hotel to guide me further toward my escape. I had to write my way to it.
Aleś dostał. Super. Czyli trafiliśmy na jakiegoś psychola, który stwierdził, że jest kolejne... Casey? O, echo. No, stamtąd teraz, dobra. Czyli natrafiliśmy na kolejnego psychola, który gubi się w rzeczywistości.
At night. Whispers from the police radio kept me awake at night. The word through the ether. A murder in the backdrop of a play featuring a murder cult. Huh. How meta can you get? He said, looking knowingly at the camera. I could sense the cult of the word in this, and their leader, Mr. Scratch. Rumored to be Alan Wake, the writer who'd gone missing years before.
The hotel was a perfect setting for a Casey story. I was on the right path. I would start at the entrance lobby.
Teraz jest przynajmniej muzyczka windy. Tam, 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 tam.
The entrance hall set the mood, where everyone had come in. The victim, the murderer, the detective. An idea, clear as a vision, waited for me here.
No, echo kolejne. Stąd. Jakieś tutaj cuda. O, mapa. Super. Zobaczmy pierwszą mapę. Parter, pierwsze piętro. Sala balowa tutaj jest. Pewnie gdzieś to tam będzie się wszystko też odbywać.
So you were the director of this play?
Yeah, that's me. Our performance of The Cult was cursed from the pre-show ritual on. The Cult is an immersive theatrical experience.
Uh-huh. You're gonna have to walk me through what that means.
Immersive theater. A play where the audience can participate, spread across this hotel. The Cult is a legend. The only written copy of the manuscript lost, the play is passed on as oral tradition between theater companies. Each company only performs it once. The play was said to have special power. We were like kids playing with a Ouija board. And when you call for the devil, he will come.
The pre-show ritual. That's it.
Nie, no nie pierdziel, że znowu coś.
Set it up. Start from the beginning.
Zobaczmy jeszcze tu, co się dzieje przede wszystkim. To jakieś drzwiczki. O, punkt zapisu, spoko. Ale skrzyneczki nie ma żadnej? Szkoda. Ale nie wiem, po co są te pudełka na buty. Znaczy zakładam, że jakbym sobie zapełnił ekwipunek, to żeby wywalić jakieś drobnostki, żeby móc potem coś podnosić. Tylko, że co ja bym chciał na przykład tu wywalić? Co? Rakietnicę wywalę, bo nie mam ammo? Albo racę?
The room at the end of the corridor was closed off. It felt significant. Something terrible would happen there.
Super. Zachęcające, no nie powiem. Nie mam klucza do pokoju 104. Strzałeczki jakieś czy coś? Nie mam klucza do pokoju 101.
I didn't have the key.
Dobra, zmieńmy scenę. Ostatnia scena.
I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene.
Kurde. To jest ten? O, chyba tak. No. Tragit.
Znajdź miejsce rytuału przed występem.
I couldn't get in. I was missing something.
O, klucza na przykład, nie? Sioparweczki. O, te są otwarte teraz? Nie. Głupi jestem. Przecież ja je otwarłem. Czy to było cały czas przejście? Puste. Jakiś kluczyk czy coś? Gąbka. Co? Otwarte, żeby tu ten był pusty? I klopciuszki. Dobra, chyba się wrócę do recepcji, bo tutaj... O, nieważne.
The troupe were busy building their own Wicker Man, where they themselves would be sacrificed.
104. 105, 104, dobra. Pyk. A forbidden play brought to life. Mniej zachęcająco. Tędy muszę przejść. Ła, a pisnął, nie? Uuu. Jakiś skrót, przepraszam, czy co to jest? Nie, to jest jakieś inne i wychodzę na 220... Co? Piętro wyżej? Strzałeczki. Dobra.
Shit, shit, shit!
Dobra, tam patera. No, łatwo na niego. Ła! Serio, oni zniknęli? Po co ja strzelam? Dobra, tam sruti tuti, patera. Unik, unik, Matrix, reaktywacja. Jasny gwint, więcej was matka nie miała, nie?
Patera. Jebać was. Kamehame. Kamikadze idzie. Ua. Naprawdę więcej was tu matka nie miała. I wam. A, pudło.
The shadows faded back into darkness.
No, cofnęły. Trzeba było mocno przydupić, żeby się cofnęły, więc to tak. Tylko szkoda, że już nie mam rakietnicy.
Special place in the shifting space, existing in a countless number of parallel realities.
Bandaż.
Sometimes a quaint small town, sometimes a hulking metropolis.
Nie chcę tu jeszcze wchodzić. Chcę się wrócić tam.
Different every time we set upon the road that leads us there. And yet, like a half-remembered echo of a fading dream, always familiar to us. These are the stories that take place there. Awe-inspiring, macabre, terrifying, heartbreaking, nail-biting. Sometimes all of these things at once. A haunting new season of mind-bending episodes written by Alan Wake. I am your host, Warlin Door, and I will see you soon in
Night Springs.
Night Springs.
Ciekawe, jaki serial zrobili na podstawie książki? Aha, to była znajdźka po prostu. Czy tu jest druga znajdźka? O, jest. Słowo wojny. Ostatni nabój zadaje podwójne obrażenia. Nice. Fajnie. Nie, to w takim razie nie przeładuj. A ta strzałeczka pokazuje tutaj, gdyż gówno tu jest. No dobra, też fajnie. Narzędziówka ma dla nas to samo, co cały ten pokój. To co ten pokój wnosi mi do życia? Kompletnie nic. I zmarnowałem dwa strzały. Ale są plusy. Dużo i tak mi nie zostało. O. Ja cię.
Czyżby nabój? Pyk. Nieźle. Muszę te granaty wypróbować, to będzie coś. Tu może jeszcze amunicję do rewolwera? A, bandaż. Czemu nie? Użyję się od razu. Lecz miejsce rytuału. O, nie zmarnowałem mi amunicji, zapomniałem o tym. Kurde, kolejny. Nie! Ostatni strzał zmarnowany. No bieg, coś ci się zamknęło. No nie, no to było nie fair. Dobra. To było nie fair. Dopiero co się uleczyłem, no. O, tu się podleczę.
The ballroom would be the stage of a key scene in the play.
Pokój 101. To, że się mogę wrócić, czy... Wolałbym się wrócić jeszcze, no bo tam... Cholera, wiem, że coś dobrego tam jeszcze będzie. O, no przypada, albo wcale. Tylko że martwi mnie, że jestem na drugim piętrze. Okej. Ktoś mnie podgląda, świnie. Kurde, nic w tych łazienkach nie ma. Czuję się, jakbym marnował czas przez to, że do nich wchodzę zaglądać.
It was locked on the other side.
Zamknięte. Okej. Ale musimy zejść na dół pierwsze. Tylko gdzie tu się schodziło na dół, nie? 101. Padaj. Nikt cię nie lubi. Baterie by się przydały.
I sink down to the bottom of this ocean. I catch them. Visions, echoes, big fish. Some are actual events, some are forgotten ideas. No, it's good. No, it will work. They're my inspiration elements for my story to make it more true. Even the parts that are true, I must reality to escape.
Nie strasz, nie strasz.
The writing has to be just right, just right, or else it'll all just wash away.
Właśnie tego do końca nie kapuję, że musi być idealny, inaczej coś się tam spieprzy. Co ja bym wywalił najchętniej? Bandaże tak trochę. Czy jak przelecę może do pokoju ze światłem, to powinien być w sumie zaraz. Tak myślę. O. Żeby podnieść te naboje do rakietnicy. Myślę, to może być kluczowy element tutaj. Przez to, że ten shotgun skubaniec zajmuje tyle, że jasny gwint. Nie. A jaki już z tymi lekami. Sala balowa. Rytuał przed występem.
The scene changed with the story.
Symbolika jest. Tu wyjść się nie da.
The cult in the play was called the Cult of the Tree. With their deer masks, they were the backwoods echo of the cult of the word's urban horror.
Troszkę się dowiążę w takim razie już. Próba w pokoju przeniesiona do pokoju 202. Rytuał przed występem premiera. Pamiętajcie trafiać do celu, nosić maski i ma być dziwnie. O. Zbadaj salę prób 219 i 202. Ma jakieś kluczyki? Byłoby spoko. Dobra, idziemy po prostu sprawdzić te cuda. 13, 15, 17. Czyli to mamy 219. O. Co tu jest? Baterie.
Można zmienić światło, a tak to nic więcej tutaj nie ma. Dobra, dawaj. O kurczaczki. Stolik na środku. Tutaj powrót. A? Gdzie to prowadzi?
This is where they gathered before the play. This is where it began.
Nie patrzyłem, w którym pokoju jestem. Co my tu mamy? Dobra, zmieńmy scenę. Sala prób, rytuał przed występem, proszę.
Another vision, another idea.
Why set up a play in a hotel? Why this hotel?
Because the rent is cheap? No. The ocean view was perfect for this.
Śmieszne, śmieszne.
It's said to be haunted. Dark stories about murder, death, suicide. Supposedly, an actual cult once performed an unspeakable ritual to summon something in the ballroom. Did we summon the same thing? Tapped into something horrifying? It seemed like it was part of the play, but it wasn't. Does that sound crazy?
You don't want to ask me about crazy, kid.
A haunted hotel. Yes, that's a trope for a reason.
Znowu duch mroku tu przyleci, no super. Brzmi super. Już właśnie tam lecę. To zrobić. No dawaj światło. A nie, teraz mi zabrał światło. To... No jednak oddawaj. Nie tam. Gdzie strzałeczki, tam w drugą stronę trzeba biec. Mhm. Bardzo podejrzany jest tutaj ten autosave, który właśnie się wykonał, ale bardziej mi chodzi ten zapis tutaj.
Dobra. Myślę, że ten tutaj skończę przed rytuałem. To następnym razem odprawimy rytuał. A tutaj skończymy na ten czas. Dzięki wszystkim za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.